Kto się przeprowadza? Kto się przeprowadza? Jaki lew to jest? A kto pilnuje kartonów? A bardzo proszę mi dać zajrzeć, co jest w kartonie. Nie da się zobaczyć? Ochrona. Ochrona. Chodź, trzeba włożyć talerze. No, wychodzimy. Już. Już. Fikus. No jaki łobuz, no. Tak właśnie wygląda pakowanie z kotem. Chodź. Fikus, chodź. Hop, hop. No nie ma rady. Nie ma rady. Talerze muszą poczekać. Kotek musi sobie posiedzieć teraz. Nie ma wyboru. No i 15 minut później sytuacja bez zmian. Kotek dalej nie chce wyjść. Chodź, Fikusek, chodź. Chodź, bo trzeba talerze włożyć. Już. Już. No ty łobuzie mały, ty. Siedź, talerze poczekają. Siedź, talerze, Fikusek poczekają. Nie ma co się spieszyć. Kolejna godzina znoszenia, nie ma już szafy i Fikus nadal pilnuje. Nadal pilnuje pudełka. Co tam takiego cennego jest w tym pudełku? Pokaż, jaki zmęczony kotek. Jaki zmęczony, ale kochany i dzielny. No. Dzielny kotek, pilnuje.
Twój domek od początku był, tak? Od początku twój domek. Komu łezki lecią? <laughs> Komu łezki lecią? Tylko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze, nic się nie bój. Nic się nie bój, nie ma stresa. Nie ma stresa żadnego. Po co się stresować? Tak? Zobaczysz, będzie super. No i co, zbieramy się? Jedziemy na nowe mieszkanko? No to tu czeka kontenerek, tu jest fikusek. Wsiadamy i będziemy jechać. No jaki grzeczny fikusek to jest. Jedziemy, nie ma się co bać, trzeba jechać. No i jesteśmy na nowym mieszkanku. Fikusek, swoje nowe mieszkanko. Bardzo proszę. Nie bojuszki, powolutki. Witamy nowego lokatora. Czy to kot Fikus? Chyba kot Fikus. To byłby taki piękny. I kotek Fikusek. A co to są? A to znasz takie? Nie chcesz jeść rybki? Nie ma się co denerwować, już przejechaliśmy.
Kto jest taki dzielny? Fikus! Pierwsze samodzielne wyjście po pokoju. Fikusek! Fikusek! O, drapak swój. No, to teraz jak w domku już. Ślicznie. Bardzo dzielny kotek to jest. Dalej. Patroluj, patroluj. O, kurzu jest troszkę jeszcze. Odkurzymy zaraz. Kto to jest tu? Kto to jest? Patroluj ładnie teren. Sprawdź wszystko. No musisz sprawdzić. Ty jesteś tutaj główny dowodzący.
Chodź jeść, Fikus. Chodź coś zjeść.
Idziemy jeść? Idziemy jeść? Idziemy jeść? Dzień dobry. Jak tam pierwsza nocka? Fikusek był w sypialni o 2:00 w nocy. Przyszedł sam. Posiedział do 3:00 i przyszedł sobie znowu tutaj spać. Już mruczy, miauczy. Powrócił stary kotuś. Stres minął.